Dobry wieczór. Witam na kolejnym spotkaniu z cyklu Myśli wśród dźwięków. Tytuł dzisiejszego odcinka: Co myślisz o niebie? Od kilku lat moje serce napełniają myśli o niebie. Wiele pytań, wiele określeń, sugestii. Jak tam będzie? Czego nie będzie? Co będzie się tam działo? Czy ja tam się znajdę? Te i wiele jeszcze innych pytań stało się kanwą do koncertu pod tytułem Niebo, ale jakie? Który odbył się w Tarnowskich Górach w listopadzie w 2019 roku. W Biblii to miejsce określane jest między innymi w objawieniu świętego Jana w 4 rozdziale takimi zdaniami. Potem widziałem, a oto drzwi były otwarte w niebie i głos, który słyszałem, rzekł: wstąp tutaj, a pokażę ci, co się ma stać potem. A oto tron stał w niebie, na tronie zaś siedział ktoś, a wokoło tronu 24 trony, a na tych tronach siedzących 24 starców odzianych w białe szaty, a na głowach ich złote korony. Przed tronem także jakby morze szkliste podobne do kryształu, a w pośrodku wokoło tronu 4 postacie, a każda z tych 4 postaci, nie odpoczywając ani w dzień, ani w nocy, śpiewały: Święty, święty, święty jest Pan, Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który ma przyjść. Pewnie jeszcze niejednokrotnie wrócę do niektórych utworów z tego koncertu, ale dzisiaj chciałem podzielić się z wami pieśnią, która tam się nie pojawiła, bo jeszcze jej nie znałem. Usłyszałem ją w marcu, już w tym czasie, kiedy obowiązywały ograniczenia dotyczące epidemii w Polsce i na całym świecie. Czas, w którym wiele łez i cierpienia pojawia się wśród bezradnych ludzi. Dla mnie pocieszeniem jest to, że czas na ziemi nie jest celem naszej wędrówki. Nie jest celem naszego życia. Celem jest niebo, określane dalej w Biblii, również w objawieniu Jana w 21 rozdziale takimi zdaniami. I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: oto przybytek Boga między ludźmi i będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie. I rzekł ten, który siedział na tronie: oto wszystko nowym czynię. I mówi: napisz to, gdyż słowa te są pewne i prawdziwe.
Właśnie w tej pieśni to, czego już nie będzie, czyli łzy, troski, smutek, przeplata się z tym, co będzie na pewno. Będziemy przebywać w chwale i wielbić bez końca tego, który jest Panem Wszechświata, Króla Królów. To właśnie tytułowe słowa tak bardzo mnie ujęły. Endless Hallelujah to the King. Niekończące się Alleluja dla Króla. Wiele razy musiałem prześpiewać ten utwór, by potrafić w końcu opanować wzruszenie i łzy podczas wykonywania tej pieśni. Przekład, jak to przekład, na pewno mógłby być inny. Tekst jest taki, jak potrafiło wyrazić moje serce i w jakie słowa dałem radę to ująć. Podkład muzyczny to wspaniałe wsparcie moich kochanych przyjaciół Ani i Norberta. Dzisiaj nie możemy się spotkać, choć na pewno byłoby to przyjemniejsze, ale możemy wielbić. Zachęcam Was, żeby to robić. Zachęcam Ciebie, żebyś to robił. To naprawdę taka modlitwa o spotęgowanej wartości przekazu. To zresztą tylko tyle i aż tyle, ile możemy zrobić dla Króla Królów tutaj. Tam już nic innego nie będziemy robić. Otwórz serce i stań gotowy, aby wielbić dla Króla wiecznie Alleluja pieśń. Gdy przed tronem Twoim stanę, odziany nie we własną chwałę, cóż za radość wtedy zabrzmi tam. Koniec trosk i koniec łez, molowy już nie zabrzmi dźwięk. Wszystko tak, jak już powinno być. Będziemy wielbić, wielbić, na zawsze śpiewać w obecności Twej. Będziemy wielbić, wielbić, dla Króla wiecznie, Alleluja pieśń.
Jakim jesteś, ujrzę Cię i czystym sercem będę kochał Cię. Patrz, jaką cenę dałeś, bym tu był. Wtedy będę wiedział to, co zawdzięczam, Panie, Ci, to, kim czynisz mnie przed tronem Twym. Będziemy wielbić, wielbić, na zawsze śpiewać w obecności Twej. Będziemy wielbić, wielbić, dla Króla wiecznie, halleluja pieśń. Mija wstyd, płaczu kres, grzech i smutek bezpowrotnie mija też. Kończy się ból i strach, gdy stajemy twarzą w twarz, z Tobą twarzą w twarz. Tak, Panie, wspaniały czas, kiedy będziemy twarzą w twarz, razem i będziemy wielbić, wielbić, na zawsze śpiewać w obecności Twej. Będziemy wielbić, wielbić, dla Króla wiecznie, halleluja pieśń. To dla Ciebie, Panie. Tam zgromadzisz całe rzesze ludzi, tam zgromadzisz wszystkich, których zabierzesz z tej ziemi, wszystkich tych, których obudzisz do życia, wszystkich tych, których obudzisz do wieczności, tych, których razem zbierzesz w sali tronowej, przed tronem Króla Królów, jako Twoje dzieci, jako chór, wielki, potężny chór będziemy śpiewać i będziemy wielbić tego, któremu jedynie należy się cześć, tego, któremu jedynie należy się pokłon, tego, któremu zabrzmi Halleluja, halleluja, jedynemu Królowi chwała i cześć.
Będziemy wielbić, wielbić, na zawsze śpiewać w obecności Twej. Będziemy wielbić, wielbić, dla Króla wiecznie, halleluja pieśń. Dla Króla wiecznie, halleluja pieśń. Dla Króla wiecznie, halleluja pieśń. Dla Ciebie, Panie, moje serce, moje usta, moja pieśń, moje uwielbienie, mój pokój. Amen. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za to, że wysłuchaliście do końca. Zapraszam na kolejny odcinek Myśli wśród dźwięków.